Było im ciasno w mieszkaniu z dziadkiem, więc postanowili go zabić. 78-letni Józef D. przyjął pod swój dach 25-letnią wnuczkę Angelikę wraz z jej mężem Kamilem oraz dzieckiem młodego małżeństwa, które niedawno przyszło na świat. Para nie radziła sobie zbyt dobrze finansowo, a senior postanowił ich wesprzeć. Nie spodziewał się, że zamiast wdzięczności spotka go coś tak okropnego. Prokuratura zarzuciła Angelice, że ta zaplanowała zabójstwo dziadka, by przejąć jego mieszkanie, w którym parze było z seniorem zbyt ciasno. Poprosiła 19-letniego Dawida Z., zauroczonego 25-letnią kobietą, by zaatakował Józefa, kiedy ten będzie szedł do kościoła. Wszystko miało wyglądać na napad rabunkowy. Mąż kobiety, Kamil, stał wówczas na czatach. Mordercze trio nie sprawdziło jednak dokładnie okolicy, a nagrania z kamer monitoringu w gdańskim Brzeźnie szybko do nich doprowadziły. Całej trójce grozi teraz dożywotnie więzienie.